Cały rynek odczuwa trudną sytuację makroekonomiczną. Jak w takiej sytuacji ma się branża rur z tworzyw sztucznych? Czy jest miejsce na rozwój w najbliższych latach?
Trzeba przyznać, że faktycznie ostatnie lata wprowadziły dużo zmian do działalności wielu firm w Polsce, zarówno w tej przetwórczej, jeśli chodzi o tworzywa sztuczne, a w szczególności tej naszej branży rurowej. Mieliśmy 2 lata pandemii, mamy teraz wojnę w Ukrainie. To wszystko powodowało wiele zmian zarówno cen surowców, jak i teraz nośników energii. To wszystko wpływa na prowadzenie i opłacalność biznesu. Na pewno bardzo duży wpływ na to, co się będzie za chwilę działo, właśnie ma ta informacja o znacznej, bardzo dużej redukcji kredytów hipotecznych, co spowoduje na pewno obniżenie zainteresowania budownictwem mieszkaniowym, a to po części, tu można by dywagować, czy większej, czy mniejszej, będzie to miało wpływ również na naszą branżę systemów sanitarnych z tworzyw sztucznych, bo tutaj mówimy nie tylko o sieciach wodociągowych, kanalizacyjnych czy gazowniczych z tworzyw sztucznych, ale również o instalacjach wewnętrznych w budynkach, mieszkalnictwie, tych instalacjach wewnętrznych dla rozprowadzania wody, odbioru ścieków, centralnego ogrzewania, więc tych produktów, tych systemów tworzywowych jest bardzo dużo. I na pewno to będzie miało jakiś negatywny wpływ na rozwój branży. Jak duży wpływ, trudno na ten moment powiedzieć. Zobaczymy, przyszłość pokaże.
Dobrze, sytuacja makroekonomiczna to jedno, ale są jeszcze czynniki, które związane są typowo z branżą. Mam tutaj na myśli zmiany legislacyjne związane z Europejskim Zielonym Ładem czy nową dyrektywą do wody pitnej. Jaki to wpływ będzie miało na branżę?
To są dosyć poważne zmiany. Wbrew pozorom nowa dyrektywa dla wody do picia wprowadza dużo zmian do obecnego systemu prawnego. Te zmiany są obecnie wdrażane również w Polsce. Nie wszystkie Że tak powiem, parametry określające wymagania zostały już wskazane w rozporządzeniach zarówno europejskich, jak i krajowych, więc tak do końca jeszcze nie możemy tego wpływu oszacować. Natomiast należy podkreślić, że nasza branża cały czas tutaj blisko współpracuje zarówno z Komisją Europejską, jak i z lokalnymi władzami i instytutami, aby jak najlepiej dopasować wytwarzane wyroby budowlane do aktualnych i zmieniających się, czy mających się zmienić w przyszłości wymagań zarówno formalno-prawnych, jak i takich technicznych. Także tutaj nasza branża jest bardzo czuła na te zmiany. I tutaj też możemy powiedzieć, że najbliższe 2-3 lata też pokażą, na ile będzie możliwe dostosowanie się do tych nowych wymagań i ile to będzie tak naprawdę nas wszystkich kosztowało. Poza tym też mamy jeszcze zmiany w prawie wodnym, które też wpływa na budowę, na eksploatację systemów rurowych z tworzyw sztucznych, na przykład do kanalizacji deszczowej, a także do systemów wodociągowych. To wszystko powoduje, że można powiedzieć, sytuacja zmienia się bardzo dynamicznie i cały czas jesteśmy w ruchu.